Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii od złotówki do gotówki. No i co, jak widzicie, jadę sobie tutaj z przyczepką do zwierząt, ponieważ będziemy dzisiaj wywozić te krowy, które mam aktualnie i będziemy brać, wiecie, młodsze, wiecie, bo to żeby elegancko produkcja szła, bo też takie stare to też już mleka tyle nie dają, także będziemy to dzisiaj wykonywać. No ale co, na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. No i co, standardowo 15 łapeczek w górę dzisiaj równa kolejny odcinek, a dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag krowa, a ja wam przypnę serduszko. Także tak to wygląda, pożyczyłem sobie, jak widzicie, taką elegancką tutaj przyczepkę do nich. Przyczepka Joskina. Znaczy nie wiem, jak to się czyta, to się nie czyta ogólnie Joski, tak słyszałem, ale ja tak sobie będę mówił, o, tak ona się tutaj zwie, ta przyczepka. No i co, no dzisiaj będziemy musieli to wywieźć. Łącznie jest, poczekajcie, ile krówek, bo nie liczyłem. 4, 5, 7, 9, 11, 14, 19, 22, 23, 26, 28, 31, 35 krów. 35 krów mamy, mleko już też przelewa się, jak widzicie, jest dosyć dużo, więc to też będziemy ogarniać, znaczy nie wiem, czy na odcinku będzie to, czy nie, ale zobaczymy. No i jak wiecie, w poprzednim odcinku, poczekajcie, bo kamerki się nie wstawiam. W poprzednim odcinku, no młody narozrabiał trochę, rozwalił pracownikowi BMK. Pracownik był rozwścieczony. Aktualnie jeszcze nic się nie dzieje, ale to wiecie, to jest tylko wierzchołek góry lodowej. Bo ja już wiem, że to nie będzie dobrze. I że najprawdopodobniej będę miał kłopoty przez młodego, także no nie wiem, miała być kontynuacja, ale okazało się, że nic nie było. Więc zobaczycie to pewnie później. Oczywiście nie ma pracownika, nie ma młodego, bo no nie ma ich po prostu. Młody to w sumie nie wiem, uciekł. Nie wiem, czy to taty, czy gdzie, nie wiem. Powiem wam tak szczerze, że mało mnie to interesuje, bo po tym, co zrobił, to naprawdę jestem z tego niezadowolony. Ale dobra, wywieźmy sobie najpierw może cielaczki. Tu mam jakieś 3 cielaczki. Te cielaczki, wiecie, mógłbym niby zostawić, ale ja je wywiozę. Chociaż w sumie może zostawimy jednak. To poczekajcie. To cielaki zostawiamy. Niech będą. Tylko to wiecie, tu stare, o, te, tutaj, wszystkie. Trzeba powywozić i nowe, jakieś młodsze. Żeby to wiecie.
Także sobie przekładam, tu chyba 7 wchodzi, tak, 7 wchodzi, także tak to wygląda. Bo tam ma 48 miesięcy aż. Widzowie, prawie od początku. No są nawet w sumie od początku chyba. Czy nie? Czy źle mówię? Chyba źle mówię. Dobra, weźmy to. Zamykamy. Ogólnie widzowie też dużo nowości. Jak widzieliście, dużo nowości na kanale, bo i nowa seryjka, modpack jeszcze wleciał, a to widzowie też dopiero początek tego wszystkiego. Wakacje się, jak wiecie, rozpoczynają, także czasu będzie na pewno więcej na takie rzeczy. Widziałem, no ja jestem dzień po tym nowej serii, ale widziałem, że odbiór jest dosyć dobry, więc oby tak było. Mam nadzieję, że naprawdę będzie wam się to podobać, bo czas, który trzeba to zrobić, nie ukrywam, jest długi. I ogólnie jakby co jakieś nieścisłości były, no to musicie mi wybaczyć, bo jeżeli chodzi o nową serię, bo no jednak ja to nagrywałem, już wam powiem, w kwietniu. Końcówka kwietnia była, aktualnie mamy czerwiec, więc dużo rzeczy nie pamiętam, albo w ogóle zapomniałem, więc no nie wiem, raz w tygodniu ta seria na pewno będzie. Także widzowie widzicie, było od złotówki do gotówki cały czas, a teraz już to tak nie wygląda. Będzie od złotówki chyba raz w tygodniu, zależy, raz albo dwa. Młodzi rolnicy też raz i ta właśnie nowa seryjka też raz. Także no fajny tutaj rozpis jest tego wszystkiego. Oczywiście zawozimy sobie tutaj do handlarza i teraz powiecie mi, że mogę tą polną pojechać. Patrzcie, tutaj jest polna. Ja bardzo dobrze wiem, że mogę nią jechać, ale wiecie, żeby odcinek szybko nie minął. Ja sobie wolę tu naokoło. I będzie elegancko. Oczywiście no też na plusie z tego nie wyjdziemy, bo jak widzicie, krowy, na przykład taka jałóweczka. Znaczy, no nie wiem w sumie, jak to tam wyjdzie. Aktualnie już mamy o 6000. O Jezu, powoli. 6000 z jednego takiego o tutaj przewozu, nie? Więc nie jest aż tak mało. Będziemy wymieniać. Mleczne to będą na pewno. Bo nie ma co innych robić. Ale patrzcie, jak w ogóle ten John Deere fajnie sobie wygląda z tą przyczepką. Kupiłbym ogólnie sobie taką, ale no widzowie po co? To jest naprawdę rzadko będę to robił. Bo dopiero teraz to robię pierwszy raz w ogóle na tej serii, a mam odcinek już 130 któryś, szósty chyba? Nie. Tak, 130 chyba szósty będzie, także... Albo 135, nie wiem. Jakoś tak by wychodziło chyba. I no i dopiero pierwszy raz to robię, a seria na pewno już ku końcowi się zbliża niż początkowi, więc no tak to wygląda. Będzie, znaczy seria, sezon jakby to można powiedzieć, bo ta seria, widzowie, najprawdopodobniej do czasu, kiedy będę nagrywał, nigdy nie zniknie, bo jest to tutaj główna taka No główna po prostu seria i nie ma co ukrywać, jakby jej nie było, to mogłoby być naprawdę krucho. A zresztą to jest też sentymencik, że taka seria powstała jako pierwsza na tym kanale. Czekajcie, bo tu się rozkłada. Zaraz nie urwało niczego, nie, jest dobrze. To no nie ma co ukrywać, naprawdę seria, w której jest dużo wspomnień. Szczególnie starsi widzowie dużo pamiętają z tej serii. Więc to była główna seria, aktualnie już niestety, znaczy stety lub niestety nie jest. Te jałówki też powiem, że posprzedaję, tylko te cieloki pozostawiam. W następnym odcinku już będziecie widzieć nową hodowlę, bo już teraz się w to nie będę bawił. Dobra, to jeszcze zostawimy. Jałóweczki, tu jeszcze są jakieś dwie. Idealnie wejdą, dobra. Zamykamy. I dobra, i jadę. Ja ten Johnny się tak pięknie prezentuje, powiem wam. Z tą przyczepką. Musimy też, widzowie, kupić talerzówkę. To jest też jakiś cel, który musimy zrobić. I co? No kredycik jeszcze będziemy spłacać, ale to jak sprzedamy mleko. No i co? No i wtedy ewidentnie maszynki jakieś tutaj jeszcze podokupować, których nam brakuje. No i wtedy pola, nie? To wiadomo, bo trzeba pola też tutaj rozwijać. No i jak widzicie, tutaj te pole tutaj tragicznie wygląda, bo tu pełno chwastów jest. Ale nic na to nie poradzę. Tyle chwastów porosło, no to zapomniało się popryskać, to się ma. No mam nadzieję, że jakoś te chwasty jeszcze wypali, chociaż nie wiem, czy to już nie jest za późno. No ale się okaże, no byle coś tam zebrać z tego. To tak jak pole nie jest jakieś duże, więc też nie ma co tu dramatyzować aż tak. Pyk, sprzedajemy. Wiecie, one tutaj są po prostu przeprowadzane. One są przeprowadzane tak na Bluetooth, wy tego nie widzicie po prostu, ale tak jest ogólnie, że one tu się normalnie do pastwiska tralalala, wiecie o co chodzi. Widzowie też w ogóle tak, fun fact, wy to widzicie w niedzielę. Ostatni tydzień przed wami i przede mną w sumie, no przede mną już nie do końca i pewnie przed wami też już wszystkimi nie do końca, bo ostatni weekend. Znaczy ostatni tydzień szkoły i wtedy wakacyjki. Ja aktualnie już wakacje mam, więc tak to wygląda. Ja już mogę się tutaj cieszyć wakacjami. I mam nadzieję, że wy też się będziecie cieszyć z tych wakacji. I zrobimy sobie w piąteczek albo w sobotę live'ika takiego, wiecie, na rozpoczęcie tych wakacji, żeby było elegancko. Wiecie, teraz jest przerwa w tym tygodniu, nie będzie live'a. Także tak to wygląda.
Łej, ja nie zamknąłem tego! Widzowie, nie zamknąłem tego. Ja mam nadzieję, że tu nie pouciekały. Czekajcie, są? Nie, no chyba nie uciekły. Lata gdzieś tu jakaś... Nie, no chyba nie uciekły. Nie widziały, że to otwarte, dobra. To jeszcze tak, jałóweczki. Mamy dwie. Te jałóweczki kolejne. Wiecie, to są te młodsze takie, ale ja je też wolę tylko te cielaki rzeczywiście zostawić i też będzie dobrze. Jedna. I tutaj też jedna króweczka i lecimy. Czekajcie, zamkniemy to. Takiej akcji jeszcze nie było, no ale wiecie, trzeba to, tak jak mówiłem, już to zrobić, bo no... Więc żeby szybciej mleko dawały, wiecie, bo to jak już jest taka starsza krowa, to ona już tego mleka tak nie daje efektywnie. Jak niektóre miały po 48 miesięcy, to sobie widzowie przeliczcie, to są 4 sezony. 12 miesięcy to jest naprawdę 4 sezony, 4 lata taka krowa miała. Niektóre. Ale widzicie te jałówki takie malutkie w tej kanciapie. Ale dobra, lecimy. Ostatnia przyczepka. No i dobra, i mamy rozładowane, także lecimy sobie po... Nie wiem, chyba będzie już ostatnia ta przyczepka. Jak już sobie lecimy i w ogóle widzowie, jak teraz zajedziemy sobie, to zobaczycie, ile jest też obornika na stercie. W sensie wiecie, na tej, na płycie. Na obornik, więc to też będziemy wywozić, ale to jak będzie już pracownik chyba i młoda. Znaczy nie wiem, czy pracownik będzie w ogóle, ale chyba mówi, że aż tak źle nie, że chyba jednak do tej roboty, tak wiecie, gada pochopnie, że się zwolnia, ale chyba zostanie jednak. Mam taką nadzieję. Tylko że chyba, no nie wiem, będę musiał jeszcze z nim o tym pogadać, bo pewnie nie będzie chciał, żeby młody był. A to widzowie w następnych odcinkach też się dowiecie, co z młodym. Będziecie mogli zadecydować, czy młody zostaje, ale to dla tych osób, co już zostały teraz. Ale gdzie wy się wybieracie? Widzowie, krowy mi uciekają z powrotem. Zapomniałem zamknąć. Ja. Z powrotem, panie, z powrotem. Widzowie, nie, chyba... Dobra, poczekajcie, zagonię tu szybko. I zaraz się widzimy. No to widzowie, żebym zagonił. Jedna poszła tam, jak widzicie. Jedną zagoniłem, żeby nie było, tutaj jest. Bo zdążyłem, jedną zagoniłem, a reszta została, nie? A druga, o, tam poszła w pole, nie? Także widzowie, chyba nie wiem. Będę zaraz chyba jeszcze je gonił, bo to... Załaduję jeszcze tą Przyczepkę. I będziemy kończyć, ja to jeszcze postaram się jakoś się dogonić, bo to ja nie wiem, co tu się dzieje. Już tak ich raczej nie dogonię, ale może jakoś się uda. Ciągnikiem zajadę to. Dobra, ładujemy. Jeszcze widzicie, teraz dwie uciekły, nie? To teraz będzie mniej tego towaru. Dobra, i widzicie, same cielaki zostały, także one już zostają. Ale co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też napisać hashtag krowa albo hashtag ucieczka, jak ktoś dotrwał do tego momentu, a ja wam przypnę serduszko. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć!